Często mnie pytacie, co i kiedy dziecko powinno już musieć umieć robić. Mamy Wojtasa, który ma dziewięć miesięcy, więc opowiem o dzieciach ośmiu dziewięciomiesięcznych. Oczywiście pamiętamy, że skale rozwojowe są dosyć szerokie, ale są te momenty, kiedy już po prostu wymagamy. Na przykład deadline na pełzanie to jest właśnie dziewiąty miesiąc, czyli Wojtek już musi umieć pełzać. O ile dziewięciomiesięczny nie ma jeszcze obowiązku samodzielnego siadania, tak już w momencie, kiedy my go posadzimy, bez oparcia, nie powinien się już składać do przodu. Kolejna rzecz, która no może nie jest takim totalnym must have, ale warto, żeby nasz maluch to robił, to jest pozycja amfibii. A skąd masz wiedzieć, czy to już jest deadline, czy jeszcze nie? Proste, wystarczy używać skali rozwojowych niemowląt. I mamy dwie najpopularniejsze. Pierwsza to jest skala według W H O, pozycja amfibii. A druga skala to jest skala Denver dwa poprawiona. Oczywiście te skale się różnią od siebie, te y, okna rozwojowe troszeczkę się różnią, ale to też nie jest, nie jest aż tak bardzo, więc jakby daje nam ogólny obraz, kiedy powinno nas coś niepokoić. Na przykład według skali jednej raczkowanie jest do dwunastego miesiąca życia, a według drugiej skali jest do trzynastego miesiąca życia. Tak? Czyli mamy jedną, która jest bardziej wymagająca, druga, która jest mniej wymaga-, wymagająca, ale jeżeli macie roczniaka, który jeszcze nawet nie pokazuje żadn-, żadnych objawów, że mogłoby zacząć raczkować, to to jest właśnie ten moment, który powinien Was zaniepokoić i warto wtedy wy-, wybrać się na taką wizytę kontrolną do fizjoterapeuty. A jeśli chcesz więcej cennej wiedzy na temat właśnie rozwoju psychomotorycznego niemowląt, to zachęcam Cię do obejrzenia moich kursów, do których link zostawiam poniżej.